No hej, z tej strony Olopomidoro i dzisiaj niestety smutny odcinek. Dzisiaj wam omówię wszystko, co udało mi się dropnąć przez ostatnie, widzę, 2 tygodnie. I powiem tak, no jak sami już widzicie po tytule, gra po prostu mnie nie lubi. No zaraz wam pokażę, co tutaj się, widzowie, wydarzyło, ale zanim to zostawcie tutaj łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, wbijcie na Discorda po odbiór nagrody, ta osoba wygrała konkurs oczywiście z poprzedniego odcinka na Tung Tung Sahura, a wy, widzowie, dzisiaj, jeżeli chcecie wygrać, powiedzmy, kurczę, już nie wiem, co wam, widzę, rozdawać, więc to rozdajmy sobie 20 Toxic Mythicali o wartości około, nie wiem, teraz one mniej więcej 100 tokenów, myślę, że sprzedacie tyle, więc widzę, jeżeli chcecie je wygrać, zostawcie tutaj łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał oraz napiszcie w komentarzu, jaki był wasz najlepszy drop właśnie w tym update'cie. No u mnie nie ponosi tym razem, no bo sami zobaczcie mój ekwipunek, niby mamy tutaj secreta, mamy secreta Shiny, ale widzę, największy problem jest w tym, że Secret Hatchet, widzowie, mamy dalej 8. Mamy dalej 8 Secret Hatchet i ostatniego, widzę, Secreta dropłem, otóż to, dropłem go jakieś parę dni temu, było to 5, więc dropłem go 10 dni temu, kiedy wyglądacie ten odcinek, ja 9. I był to niestety secret, który mi się totalnie nie przydał, bo był to secret z Hacker Worldu, od oczywiście The Admin w wersji Golden, tylko dlatego, bo robiłem Brainrot Questy, no i tak to mógł mi na przykład dropnąć Gold Tung Tung Sahur, no albo właśnie przełożyć tego lucka na ten update, który teraz jest. Niestety, widzowie, byłem też, jak nie oddawało mi, nie dropiłem żadnych secretów, to chociaż dropiłem Mythicale i Eternale. Ale przez ostatnie parę godzin, widzowie, od rana, od godziny 7, teraz jest, widzę, 17, czyli przez 10 godzin nie dropło mi 4, dropło mi 3 Eternale. Dropło mi 3 Eternale, tylko sobie oczywiście przerobiłem na Golda, potem na Toxika i mamy już cały team 400% i jednego peta 100% nie możemy założyć, więc no jest to mocny team, wydaje mi się. Tutaj już te też mają 460, więc to jakbym miał w ogóle full team secretów, tak mi się wydaje, więc bardzo, bardzo fajne są te pety procentówki. No ale, widzowie, nie udało mi się nic dropnąć. No i teraz też przez nockę drop jakoś nie ponosił. No i sami, jak widzieliście ostatnio na odcinku, nie dropnął mi Supreme, niestety z jajek, ani Chocolate, ani 50M. No kurczę, no lipa, powiem tak, mam otwarte tutaj też, widzowie, no to jest potwierdzenie, dlaczego ta gra mnie nie lubi. Mamy też otwarte 99 ekskluzyw jajek, gdzie mamy 1% na Suprema, czyli w pewnym sensie jak otworzymy jedno, to powinniśmy już mieć, ale no niestety pewnie jeszcze otworzę ze 100 i nie będę nic mieć. Tutaj 1 na 10 tysięcy, czyli około 50, no dobra, 46% miałem, więc to też jest giga sporo i niestety nic mi tutaj nie dropło. No jeśli chodzi o sekrety, to w miarę miałem szczęście, ale no teraz przez ostatnie dni, ostatnio mi jedyne co dropło to Blossom Robot, którego dropłem ponad 2 tygodnie temu.
Jeśli chodzi o to, dlaczego ta gra mnie dalej, widzę, nie lubi, jeszcze mamy tutaj topkę aur. I co z tą topką aur? W sumie nie topkę aur, tylko po prostu same aury. Nie wiem, dlaczego powiedziałem topkę aur. Sami sobie zobaczcie w statystykach. Zjeżdżamy sobie na sam dół i mamy Best Aura Roll 1 na 5 milionów, gdzie jest to aura, która jest beznadziejna. Ja bym chciał chociaż właśnie tą Inferno, ona giga mało jest warta teraz, ona jest warta 300 czy tam 400, może nawet mniej, a jest ona no rzadka, jest ona rzadka, jest tania, więc no fajnie by było drobnąć. No to ma 16 tysięcy osób, a ja otworzyłem tego, no dużo, bardzo dużo, tak mi się wydaje. No i co, widzowie, jeszcze możemy sobie oczywiście odpalić potkę, odpalić sobie ananasa, odpalić sobie oczywiście ringa na roller ringa. Zobaczymy, mamy 5 kostek, no oby coś nam dropło. Dobra, jest animacja, no proszę, tym razem na odcinku chociaż ta gra niech mnie polubi i niech dropnie mi aura 1 na bilion. Widzę, zakładam, że będzie to okej, dobra, dobra, let's go, wreszcie coś lepszego chyba. To z tego co wiem, to jest Void Aura, więc spoko, dobra, widzowie, jednak cofam, gra mnie lubi chociaż trochę, no musiałem ją zwyzywać, w sensie musiałem ich zwyzywać, że mnie nie lubią, żeby mi cokolwiek tutaj dropło. Jak sami widzicie, mamy Void Aurę, która się nawet w ogóle na czacie nie wyświetliła, a nie, już się wyświetliła na czacie, więc jest w miarę spoko, pierwszy taki drop, więc przed chwilą narzekałem na aury, ale udało się, udało się wreszcie, widzę, nadrobić. <laughs> Let's go. Pewnie i takiej nie sprzedam za więcej niż no 100 tokenów, ale no co mi tam, widzowie. No niestety tak bywa. A jeśli chodzi o topkę, widzowie, jeszcze jedną, bo mamy tutaj topkę klanową w klanie. Jestem dalej pierwszy, jeśli chodzi o rebirthy. Jak przejdziemy sobie tutaj, byłem pierwszy. Jeszcze wczoraj byłem pierwszy, a teraz spadłem już na piąte miejsce. To oznacza, widzę, że totalnie nic mi nie dropi. No w porównaniu tutaj nie do innych, tylko po prostu nic mi nie dropi w porównaniu do poprzednich dni. No bo byłem pierwszy, a teraz już mnie przegonili, więc no niestety dostaniemy tutaj za... Aha, bo my w ogóle spadliśmy tutaj na 10. miejsce, nie no super, a tutaj jesteśmy na 16, no dobra. A ostatnio w ogóle widzę, nagrywałem, że 10. miejsce i byliśmy na 6, a teraz jesteśmy dosłownie na 10. Więc zobaczmy tutaj za top 10, top 5 members dostaje jakieś tragiczne rzeczy, top 1 dostaje jeszcze w miarę. No i tutaj jeszcze jesteśmy na 15, więc top 25 i dostanę tutaj jedno jajko, no. Widzowie, jeszcze chciałbym jedno sprawdzić w dzisiejszym odcinku. Zobaczmy, ile brakuje mi do topki rebirthów, bo no farmię długo, farmię dużo, farmię bardzo dużo teraz.
Ty, co? 700? Dobra, widzowie, to jest chore, że aż 700 mi brakuje. 0,70, więc no kurczę, nie wbiję tego w tym update'cie. No musiałoby mi coś na początku update'u dobrego dropnąć. A jak mi Secret nie potrafi dropnąć, ani żaden Supreme, ani nic, no to muszę się posiłkować widzami albo po prostu moimi tokenami, których już mam coraz mniej, ale widzowie, udało mi się odkupić peta z moim hashtagiem, którego sam sprzedałem, więc myślę, że w miarę spoko. I chyba kupiłem, w sensie sprzedałem go za właśnie Chocolate Trophy, coś tam jeszcze, więc odzyskałem sobie go bardzo fajnie, Chocolate Trophy dalej mam. Zobaczymy, no team ma potężny, team jest potężny, widzowie, te pety dają aż, ten daje 800 milionów, te dają pod 730, więc no w tej kwestii gra mnie lubi, no ale w kwestii dropu i tak dalej, powiem tak, no jest lipa, jest lipa. Jeszcze w ogóle jak wyglądają tutaj masterki? Mamy tak, mamy setny w ogóle level na jajkach, 82 na tym, tylko że możemy sobie kręcić tym Ancient Spin Wheelem, co jest dziwne, że dalej tego nie naprawili. Mamy też Stars Mastery, no ja tutaj nie zbieram, widzę, tych gwiazdek, więc no szkoda tutaj gadać o tym, ale myślę, że już na update, myślę, że na luzie sobie to zrobię, że jak będzie update'ik, który będzie już za 2 dni dla was, już za jeden dzień, czyli jutro, tak? No jutro widzę update'ik jest w takim razie, więc bardzo, bardzo fajnie. Rewards Mastery to też szkoda gadać, no to się tak trudno robi, oni powinni to jakoś zbufować czy coś, no nie wydaje mi się, że ktoś ma full to Mastery na tą chwilę. I mamy też Trees Mastery, no ja po prostu drzew nie ścinam, dlatego go nie robię, ale no prędzej czy później będę i tak musiał to zrobić. Wydaje mi się, że na update postaram się chociaż to 50 lub 60. Nie no, 60 praktycznie nic nie daje, więc chociaż 50 myślę, że tutaj możemy sobie zbierać, bo mamy wtedy Rainbow Tree Chance, no i na update na pewno to się przyda. No ostatnie, no dużo daje, bardzo dużo daje. No jeszcze jest ring oczywiście, jest jeszcze smoothie i tak dalej. No i co widzowie, no podsumowując, po prostu nic mi nie dropło przez ten update i wątpię, że przez te 2 dni coś mi jeszcze dropnie. Nawet wydaje mi się, że Toxic Eternala nie uda nam się zdobyć następnego, no po prostu drop, no drop jest tragiczny, ostatni secret, którego dropnąłem, był 2 tygodnie temu, no taki sensowny, no bo ja tego nie liczę, no był to Blossom Robot, w sensie ten nie jest mój, ja po prostu sprzedałem swojego, no ale no lipa, lipa widzowie, lipa można by rzec, no fajnie oddał Fister, a niestety teraz już niezbyt, więc widzowie, mam nadzieję, że się jakoś spodobał, jeśli tak, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, pamiętajcie o konkursiku, pamiętajcie o wbijaniu Discorda, no i co widzowie, trzymajcie się i cześć!